Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej i dzisiaj powiem Wam, dlaczego biedni są biedni, dlaczego bogaci są bogaci. No i będziesz wiedział, dlaczego na przykład Ty lub ktoś z Twojej rodziny ma pieniądze lub tych pieniędzy nie ma. No i powiem Ci, jakie mogą być ewentualne tego przyczyny. Ale oczywiście standardowo, zanim zaczniemy, proszę Cię o subskrypcję oraz o łapkę w górę. Jeżeli naciśniesz ten czerwony przycisk subskrybuj, a obok dzwoneczek, to będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach. Serdecznie zapraszam. Punkt pierwszy. Nie koncentruj się na tym, ile kto ma pieniędzy. Widzisz, bardzo często jest tak, że komuś się udaje, a nam się nie udało. Widzimy, że osiąga sukces, że jeździ sportowymi samochodami, że zarobił określoną sumę pieniędzy, że ma świetny dom i tak dalej, i tak dalej. To nas bardzo mocno boli, więc teraz mamy dwie możliwości. Albo możemy się zmienić, albo możemy taką osobę hejtować. No i oczywiście zmiana będzie wymagała po prostu ciężkiej pracy, a najczęściej tej ciężkiej pracy nie chcemy robić, więc będziemy hejtować, bo to jest znacznie łatwiejsze. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, że twój znajomy, twoja konkurencja zarabia więcej, albo ma na przykład lepszy samochód, albo ma lepszy dom. To jest tak naprawdę bez znaczenia. Koncentruj się na tym, co ty możesz zrobić i koncentruj się na sobie, ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, będziesz zawsze nieszczęśliwy, no i zawsze będziesz czuł, że czegoś ci brakuje, no i to też jest takie samodestrukcyjne, więc po prostu skoncentruj się na sobie. Punkt drugi. Nie koncentruj się na przeszłości, a skoncentruj się na przyszłości. Sukces żyje w przyszłości. Mamy tendencję, aby myśleć o przyszłości w kategoriach tego, co mamy aktualnie, a to, co mamy aktualnie, jest wynikiem tego, co robiliśmy w przeszłości. Zła wiadomość jest taka, że nie jesteś w stanie zmienić przeszłości, ale dobra wiadomość taka jest taka, że przeszłość minęła i jest tylko i wyłącznie przed tobą przyszłość. Więc musisz dzisiaj dokonać zmian, aby mieć coś w przyszłości. Musisz z czegoś dzisiaj zrezygnować, aby osiągnąć sukces w przyszłości. I ludzie, którzy osiągają wyniki, osiągają swoje cele, są mocno skoncentrowani na przyszłości. Wiedzą, co chcą zrobić w przyszłości, kim chcą być i co chcą osiągnąć. Zobacz sobie na sportowców. Oni zawsze myślą o celach, które będą mieli w przyszłości, koncentrują się na tym, co będą mieli w przyszłości. Oczywiście ciężko pracują w teraźniejszości, aby tą przyszłość zmienić i ukształtować tak, jak oni po prostu chcą. Punkt trzeci. Jeżeli jesteś biedny, to prawdopodobnie więcej mówisz, myślisz niż robisz. Ludzie, którzy osiągają sukcesy, czy to finansowe, czy sportowe, czy jakiekolwiek inne, najczęściej więcej pracują niż mówią. Znam mnóstwo ludzi, którzy żyją w świecie marzeń i mówią, jak, jacy to będą bogaci, ale potem nie podejmują działania. Jak ja na przykład uczyłem się inwestować na giełdzie, to poszedłem do banku, założyłem rachunek maklerski i moja wiedza na ten temat, na temat inwestowania była w tamtym momencie zerowa. Przelałem pieniądze, wszedłem sobie na konto, kupiłem akcję tej spółki, którą po prostu znałem, bo nie miałem pojęcia, jak inwestować. W międzyczasie sporo uczyłem się, sporo czytałem i obracałem pieniędzmi, oczywiście sporo też traciłem, ale sporo się nauczyłem, zdobyłem odpowiednie doświadczenie, które potem pozwoliło mi zarabiać pieniądze. Jak, jak zakładałem firmę, to tak naprawdę nie wiedziałem wszystkiego o marketingu, wiedziałem naprawdę bardzo mało w porównaniu z tym, ile teraz wiem.
To tak naprawdę nie wiedziałem praktycznie nic, ale dużo działałem, dużo pracowałem, uczyłem się w trakcie i w ten sposób się rozwijałem. Nie myślałem o tym, czy mi się uda, czy mi się nie uda, tylko po prostu postanowiłem to sprawdzić. Punkt czwarty. Biedni najczęściej zamieniają swój czas na pieniądze, czyli interesuje ich to, ile będą zarabiali na godzinę. I w tym momencie, jeżeli zarabiasz piętnaście złotych na godzinę, to musisz poświęcić jedną godzinę swojego życia, żeby zarobić piętnaście złotych i to się nie zmieni w przeciągu następnych kilku lat. No oczywiście to się może troszeczkę zmienić pod tym kątem, że dostaniesz podwyżkę od szefa i dostaniesz dwa złote więcej. Bogaci zawsze starają się odłączyć czas od tego, ile zarabiają. Mówiąc prościej, dzisiaj jak ja będę rozkręcał jakąś firmę, będę musiał poświęcić na to mnóstwo czasu, a zyski z tego będą praktycznie zerowe. Ale po pewnym czasie może być taka sytuacja, że ja nie będę pracował praktycznie w ogóle w swojej firmie, a ona będzie przynosiła mi pieniądze. Tak samo może być z nieruchomościami, akcjami i tak dalej. Czyli ja w pewnym momencie mogę odłączyć to, ile pracuję, a ile zarabiam. Ja najczęściej jestem wynagradzany za prowizję i to jest dla mnie świetna sprawa, ponieważ jak zaczynam współpracę z jakimś klientem, to muszę poświęcić mnóstwo czasu, a zyski z tego są marne, ale kiedy ja rozkręcę już mu biznes, to ja jestem wynagradzany od tego, ile ten klient zarabia i on, im więcej on będzie zarabiał, tym samym ja będę więcej zarabiał. I może być taka sytuacja, że pracuję godzinę miesięcznie u takiego klienta, a mam na przykład dziesięć tysięcy z tego. Więc to jest świetna sprawa, kiedy jesteś w stanie odłączyć to, ile zarabiasz, od pracy, którą wykonujesz. Punkt piąty. Ludzie przegrani, ludzie biedni zazwyczaj nie mają albo żadnych marzeń, albo ich marzenia są bardzo małe. Na przykład twoim marzeniem może być wyjazd do Dźwirzyna na wakacje. Ludzie bogaci zawsze mają wielkie marzenia i po prostu do nich dążą. I nie mów mi, że czegoś się nie da zrobić, ponieważ urodziłeś się w takiej, a nie innej sytuacji, w takim, a nie innym kraju. Bo wszystko jest możliwe. Jeżeli ty mi mówisz, że nie jesteś w stanie zarabiać piętnaście tysięcy miesięcznie, to ja ci powiem, że pewnego dnia był człowiek, który miał marzenie, aby postawić stopę na Księżycu i to się mu udało zrobić, ponieważ miał marzenie i wiedział, że jest w stanie to zrealizować. Czuł to po prostu wewnętrznie. I więc skoro postawiliśmy stopę na Księżycu, to wszystko jest de facto możliwe. W tym momencie, kiedy ty mówisz, że coś jest niemożliwe, Elon Musk chce skolonizować Marsa. Bill Gates pewnego dnia miał marzenie, aby na każdym stole stał komputer osobisty, co się udało mu jak najbardziej zrobić. Arnold Schwarzenegger, kiedy przyjechał do Ameryki, był tak naprawdę nikim, nikt go nie znał, nie był wielokrotnym mistrzem świata w kulturystyce, nie zdobył mister Olympia, nie zdobył mister Universe i tak dalej, i tak dalej. Nie był znanym aktorem i nie był znanym politykiem. Arnold Schwarzenegger, kiedy przyjechał do Stanów, nie był tak pewny siebie jak dzisiaj. Po prostu pewnego dnia ubzdurał sobie, że będzie kimś wielkim. I jego znajomi z tamtych e, czasów, z tamtych okresów Mówili, że kiedy poznali Arnolda Schwarzeneggera, on powiedział, że pewnego dnia wszyscy będą mówić, że chcą być tak zbudowani jak Arnold Schwarzenegger. Wtedy się wszyscy z niego śmiali, dzisiaj już się jakoś nie śmieją. Potem powiedział, że chce być aktorem, powiedzieli mu, ty, przecież ty nawet dobrze po angielsku nie umiesz mówić, masz śmieszny akcent. Ktoś potem powiedział, że on nie będzie po prostu gubernatorem Kalifornii i co? I stał się gubernatorem Kalifornii. Więc jeżeli masz wielkie marzenia i są osiągalne dla człowieka, to jak najbardziej jesteś w stanie je zrealizować, po prostu musisz w to uwierzyć. Więc nie mów mi, że coś jest niemożliwe. Aha, jeżeli interesuje Cię historia Arnolda Schwarzeneggera i chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób on dochodził do sukcesu, chciałbyś posłuchać, co mówili o nim z ludzie, którzy go znali, zanim osiągnął sukces, to daj mi koniecznie znać w komentarzu, ponieważ nagram o tym osobny odcinek. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę ciekawy temat. Punkt szósty. Biedni bardzo często myślą o tym, aby przeżyć tylko do soboty. W radiu mówi się, że środa to taka mała sobota, nareszcie piątek, w końcu ta sobota. I potem znowu idziemy do pracy. Ludzie bogaci bardzo często robią pracę, którą uwielbiają wręcz. Praca daje im wiele satysfakcji. Ja nawet nie wyobrażam sobie, żebym miał iść na emeryturę i nic nie robić. Nawet jeżeli osiągnę pewną wolność finansową, taka, która da mi naprawdę styl życia, o którym zawsze marzyłem, bo dzisiaj zarabiam bardzo i to bardzo dużo, ale to nie jest jeszcze ten poziom życia, który mnie interesuje. Mnie interesuje to, żebym na przykład mógł sobie kupić własny prywatny jacht. I jeżeli osiągnę taki moment, to nie jest tak, że nie wyobrażam sobie życia bez pracy. Oczywiście będę więcej odpoczywał niż pracował, ale i tak będę chciał pracować, ponieważ ja to kocham robić. I może wtedy będę więcej nagrywał na YouTubie, kto wie. Ważne jest to, że nie wyobrażam sobie życia bez pracy i ludzie bogaci tak mają, po prostu uwielbiają to, co robią, nie myślą o tym, żeby tylko dotrwać do kolejnych wakacji, ponieważ mają w życiu większe plany, cele i ambicje. I mam nadzieję, że ten materiał Cię zainspirował do tego, żebyś był osobą bogatą, ponieważ bieda wcale nie jest taka fajna. Ja wywodzę się z biednej rodziny i nie uważam, żeby bieda dawała szczęście, więc tyle. Trzymaj się, hej!